Skakanka. Żeby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała, prawda? Ale gdyby nie skakała, to by smutne życie miała, prawda? Bo figlować bardzo miło, a bez tego to by było nudno. Chociaż teraz musi płakać, potem znowu będzie skakać. Trudno. Więc gdy się dorośli straszą, że tak będzie jak z tą naszą kozą, najpierw grzecznie ich wysłuchaj, potem powiedz im do ucha prozą. A ja znam może 20 innych kózek, co od rana do wieczora skakały i zdrowe są, i wesołe. I nic im się nie stało. I dalej skaczą. Grunt, żeby się nie bać. Tak skakać, żeby się nic nie stało, bo inaczej co by za życie było, prawda? I skacz, ile ci się podoba. Niech dorośli zobaczą, jak to się robi.